Pogrzeb Joanny Kołaczkowskiej. Tłumy żegnają wyjątkową artystkę. Dziś, dwudziestego ósmego lipca, mają miejsce uroczystości pogrzebowe zmarłej ponad tydzień temu Joanny Kołaczkowskiej. Na warszawskich Powązkach zgromadziły się tłumy fanów oraz znajomych z branży. Wszyscy przybyli po to, by po raz ostatni pożegnać tę wyjątkową artystkę. Joanna Kołaczkowska zmarła siedemnastego lipca. Miała zaledwie pięćdziesiąt dziewięć lat. W kwietniu tego roku media obiegła informacja o tym, że gwiazda kabaretu Hrabi Joanna Kołaczkowska zmaga się z ciężką chorobą. O tym fakcie fanów poinformowali jej przyjaciele. Z biegiem kolejnych dni niewiele wiadomo było o stanie artystki. Bliscy tylko co jakiś czas prosili publicznie o wsparcie mentalne dla Joanny. Niestety, siedemnastego lipca stało się najgorsze, pięćdziesiątdziewięcioletnia Joanna Kołaczkowska zmarła. Asia odeszła spokojnie, bez bólu. W otoczeniu najbliższych i przyjaciół, wśród tych, których kochała i którzy kochali ją bezgranicznie. Zostawiła po sobie ogromną wyrwę, której niczym nie da się zapełnić. W nas, ludziach, którzy byli z nią blisko, którzy dzielili z nią scenę i życie, informowano na profilu kabaretu Hrabi. Do rodziny Joanny Kołaczkowskiej od razu zaczęły spływać kondolencje. Wszyscy wiedzieli, że świat kabaretu stracił jedną ze swoich najważniejszych postaci. Tak wygląda ostatnie pożegnanie Joanny Kołaczkowskiej. Na cmentarzu na Powązkach zgromadziły się tłumy. Dziś punktualnie o godzinie jedenastej rozpoczęła się msza żałobna upamiętniająca aktorkę kabaretową Joannę Kołaczkowską. Uroczystość odbywa się w kościele Święty Karola Boromeusza, na ulicy Powązkowskiej czternaście w Warszawie. Asi zależało, żeby jej pogrzeb nie był bardzo pompatyczny. Wszystkimi nami miotają trudne uczucia, ale przychodzimy tu pełni nadziei, że Aśka nie skończyła życia, tylko je zaczęła, powiedział ksiądz na początku uroczystości, według relacji Super Expressu. Na miejscu zjawili się nie tylko najbliżsi Kołaczkowskiej, ale także fani oraz znajomi z branży. Wśród żałobników można było wypatrzeć Adę Borek, Dariusza Kamysza, Emilię Krakowską, Roberta Motykę, Wojciecha Kamińskiego, Marzenę Rogalską oraz Mikołaja Cieślaka.